Przede wszystkim witam Zuzannę Kociołek, moją koleżankę, mogę powiedzieć przyjaciółkę od pierwszego roku studiów.
Od 61 roku.
No ale cieszę się bardzo, bardzo, że właśnie otwieram Zuzannie wystawę indywidualną, wystawę jubileuszową. No były, jak to wiadomo, życie się kołem toczy i były różne problemy życiowe, które dotknęły Zuzię i musiała po prostu jakiś czas no, odizolować się od sztuki, od wystawiennictwa. Teraz przyszedł czas bardzo piękny, że możemy zainaugurować 51. Sympozjum Sztuki Włókna, bo to jest spotkanie w ramach festiwalu, jest dwutygodniowe sympozjum, więc my właśnie tutaj te wystawy pokazujemy, które dotyczą sympozjum. I cieszę się, że możemy właśnie zrobić tą przyjemność Zuzannie i że Państwo wszyscy tutaj też przyszli, żeby obejrzeć ostatni dorobek jej, powiedzmy, prac, bo nie sięgnęłyśmy aż do początku, od początku studiów, bo to nie jest retrospektywa, tylko taki przegląd sztuki.
Ostatnie właściwie tak prace.
Także bardzo się cieszę, że ta wystawa właśnie jest koleżanki z grupy tkackiej 10 razy tak, która grupa już ma 52 lata, więc to już jest taki bardzo dorosły wiek, <laughs> tak, dorosły wiek.
A ja jeszcze chciałam podziękować bardzo serdecznie wszystkim moim przyjaciółkom, przyjaciołom i znajomym, rodzinie przede wszystkim. No Ewuniu, to tobie to już ja nawet nie dziękuję, bo ty to wszystko już wiesz.
Nie, nie dziękuję.
Wszystko wiesz.
Ja to z biegu. Ja się cieszę, że jeszcze tę galerię jestem w stanie utrzymać, że ta galeria służy właśnie rozwojowi wrocławskiej tkaniny artystycznej, bo gdyby nie to miejsce, no to kto by nas przyjął?
Ewuniu.
Niestety bardzo ciężko jest. Tutaj właśnie przede wszystkim w tkactwie jest to bardzo ważny ten start, to nauczenie się i przygotowanie się do warsztatu, a potem dopiero eksperyment. No a jeżeli zaczyna się od eksperymentu, to się bardzo szybko kończy.
Tak.
Także tutaj też cieszę się, że właśnie my możemy takich artystów pokazywać, którzy dopiero zaczynają, ale mają już dorobek dzięki temu, że mogą pokazać.
Ja w swoim katalogu tam moją sentencję, mój stosunek do sztuki, do tkaniny napisałam, tak w skrócie. Także zapraszam, jak ktoś nie ma, to sobie można poczytać.
No proszę brać te katalogi, bo wszystkie są.